Co prawda w FIFA jest dobre milion kart, które są naprawdę świetne, ale to tylko i wyłącznie przez to, że są drogie. Ale są również, moi drodzy, karty, które nigdy takie drogie nie były, a przywołują od razu nostalgię i miliony wspomnień. No i dzisiaj odcinek, na którym możecie się troszkę wzruszyć. Słuchajcie, ja tylko powiem, że oczywiście nie są to jeszcze wszystkie karty, które znajdą się w tym materiale, bo musiałby on trwać ze dwie godziny. Więc dawajcie znać w komentarzu, czy chcecie kolejnej części czegoś takiego. I też myślałem sobie, że może bym nagrywał właśnie jakieś serie z innymi youtuberami, których bym zapraszał na odcinek i oni by tworzyli swoją jedenastkę marzeń ze wszystkich kart z FIFA. To mogłoby być całkiem ciekawe. A ja jeszcze tylko napomknę, że jestem Mex. Odcinki pojawiają się codziennie o godzinie szesnastej trzydzieści. No i to jest daily do końca roku z powodu tego, że walczymy o sto tysięcy subskrypcji. I jeżeli chcesz mi pomóc, to doskonale wiesz, co robić. Zaczynajmy! No i na sam start po prostu on musiał się znaleźć, mianowicie Victor Ibarbo, a przede wszystkim tutaj tych kart ma naprawdę sporo, ale chodzi mi o jego peak, czyli w FIFA piętnaście. Ta karta z Romy na prawym skrzydle jest dla mnie absolutnie topowa, ją najbardziej pamiętam, grałem w FIFA piętnaście naprawdę mega dużo tą kartą i ostatnio zacząłem się też zastanawiać tak naprawdę, ile osób zaczęło go kojarzyć tylko i wyłącznie przez Flasha, ile właśnie on miał wpływu na znalezienie się tak wysoko właśnie w hierarchii większości ludzi, bo myślę, że jeszcze duża część w ogóle nigdy tą kartą nie grała. Ale oczywiście nie zmieniając faktu, Ibarbo musiał się znaleźć. Co prawda ta karta już na te realia FIFA obecne nie musiałaby być tak fantastyczna, ale cztery na trzy to wciąż byłby dobry wynik, sześćdziesiąt sześć wykończenia to jakaś tragedia, ale w tamtych czasach Victor Ibarbo naprawdę był fenomenalny i ostatnią kartę, jaką otrzymał, to była FIFA dziewiętnaście. I z szacunku do czasu FIFA piętnaście, gdzie zaczynałem swoją przygodę z Ultimate Team, to do tego legendarnego Ibarbo musi dołączyć jeszcze dwójka zawodników, każdy wie, o kogo chodzi, Gervinho oraz Doumbia. W tamtych czasach to były karty w ogóle fenomenalne, każdy tym trio grał, ja naprawdę świetnie się bawiłem, grając tamtymi kartami. To już co prawda było lata temu, ale myślę, że właśnie ta dwójka zawodników na tyle się wyróżniła, żeby się znaleźć, bo to są prawdziwe legendy, ale przejdźmy już do kolejnych innych ciekawych wyborów. Mam wrażenie, że akurat temat tamtego trio z Romy jest już na tyle przedmuchany i głęboko w mainstreamie, że nie ma sensu poświęcać im za dużo czasu, bo każdy wie doskonale, o co chodzi. Natomiast ja jeszcze powrócę do FIFA siedemnaście, to już jest co prawda inna edycja gry, ale Chris Smalling to był wtedy taki rzeźnik na środkowej obronie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale siedemdziesiąt siedem pace'a, każdy nim wtedy grał. Naprawdę, ja pamiętam te czasy, bo Smalling idealnie łączył się jeszcze z inną legendą, a mianowicie z Butlandem, i to duo było po prostu tak niesamowicie często wykorzystywane. Butland na bramce i Chris Smalling w obronie. Tutaj dużą zaletą tego bramkarza był wzrost, metr dziewięćdziesiąt sześć, moi drodzy, to po prostu był kosmos, bo wtedy naprawdę wzrost dużo znaczył, w sensie jak na realia dzisiejszej gry też znaczy, a Chris Smalling miał wówczas siedemdziesiąt siedem pace'a. Jakby nie patrzeć, teraz już każdy obrońca tyle ma, ale wtedy to było jeszcze coś o wiele lepszego. No i jeszcze na koniec gry ta karta Futties. Matko boska, to były czasy.
Nie opuszczając jeszcze FIFA siedemnaście, nie zapomnijmy o jednej karcie, która również zasługuje na uznanie, mianowicie jest to Daniel Sturridge z FIFA siedemnaście, ale również w FIFA szesnaście i FIFA piętnaście był mega grywalną kartą, jednakże ja go najbardziej pamiętam właśnie z FIFA siedemnaście, wówczas cztery gwiazdki sztuczek, dwie słabszej nogi, jakby nie patrzeć na realia dzisiejszej gry, już by to nie było takie mocne, ale Daniel Sturridge naprawdę wtedy się wyróżnia, pamiętam nim naprawdę dużą ilość bramek, pomimo tego, że miał metr osiemdziesiąt osiem, to naprawdę miał fajną sylwetkę w grze i był dość zwinnym zawodnikiem, oczywiście tutaj stamina go mocno ograniczała, ale pamiętajmy, że to jeszcze były troszkę inne czasy FIFA, więc wtedy niektóre rzeczy jeszcze nie miały aż takiego wpływu. Miał świetne za to wykończenie, pamiętam, że był zawodnikiem lewonożnym i Sturridge również moim zdaniem zasługuje, żeby się tutaj znaleźć. Ej, bez jaj, pamiętacie kartę, która byłaby takim rzeźnikiem przez tyle FIFA na swojej bazowej karcie? Jeżeli nie, to przypomnijcie sobie o Ramirezie. Tak naprawdę w każdej Fifie wyróżniał się kosmicznie, ale jego peak form FIFA piętnaście czternaście. Środkowy pomocnik defensywny, osiemdziesiąt osiem pace'a, siedem dziewięć defensywy, siedem trzy fizyczności. Ta karta wyglądała jak Kante, a nawet jak lepszy Kante. I przypominam, że jak w FIFA piętnaście na przykład ta karta była, to był w ogóle jakiś kosmos. Był teraz, jakby nie patrzeć, taka karta już by aż takiego wrażenia nie robiła, ale wtedy to był po prostu taki rzeźnik. No cóż, pewnie do Kante by mu teraz troszkę brakło, ale i tak moim zdaniem zasługuje na ogromne wyróżnienie, bo Ramirez to naprawdę wspomnienie dawnych FIFA i to karta, która przez tyle lat była aż tak mocna. Wszystkie obecne przykłady są już troszkę z dawnej FIFA, ale nie zapominajmy, że jeszcze do nie tak dawna również tacy rzeźnicy byli i karta FIFA dziewiętnaście, M L S, karta Flashback Ibrahimowicza. Pamiętam, że to każdy grał nim po prostu z ławki rezerwowych. To, jak dużo liczba osób grała właśnie z Zlatanem, było niesamowite, a ja osobiście mega ubolewam nad tym, że ja tego Ibrahimowicza wtedy nie zrobiłem i nie miałem okazji nim pograć, ale pamiętam doskonale, jak każdy nim grał. No jest to karta, która również zasługuje, żeby się tutaj znaleźć, bo myślę, że wspomnienia żyją do dzisiejszego dnia. Tym bardziej, że to jeszcze nie aż tak dawno ten Ibra rządził na boisku. No i myślę, że jest to karta, która zasługuje również na uwagę. Dodatkowo pięć gwiazdek sztuczek miał Zlatan. Nie no, ta karta w ogóle wygląda, jakby była z innej planety. Natomiast teraz przechodząc już troszkę do znowu starszych czasów, no to Christian Benteke i FIFA czternaście, czyli główki wtedy królowały w Fifie zdecydowanie, pamiętacie, wrzuta, od razu na główkę i gol, no i właśnie wtedy Christian Benteke idealnie wpisywał się w metę gry. On był właśnie takim gościem, który zawsze strzelał te główki, metr dziewięćdziesiąt dwa na pewno mu w tym pomagało. No i Christian Benteke również jest takim wspomnieniem FIFA czternaście, aczkolwiek on jeszcze w FIFA piętnaście jak najbardziej dawał radę, no ale głównie jest kojarzony właśnie z FIFA czternaście i tymi rzeczami, które tam wyprawiał. Póki co mam wrażenie, że FIFA siedemnaście wychowała największą ilość kart, za którymi tęsknimy, no również FIFA piętnaście, ale do FIFA siedemnaście jeszcze wrócę, ponieważ Musa, czyli zawodnik Leicester City, na tamte czasy to był po prostu prawdziwy król. dziewięćdziesiąt trzy pace'a, osiem dwa driblingu, siedem sześć strzelania.
cztery na trzy gwiazdki, ale dziewięćdziesiąt jeden staminy, ten chłop nigdy się nie męczył, dziewięćdziesiąt agility, dziewięćdziesiąt balansu. Również moim zdaniem Musa zasługuje, żeby się tutaj znaleźć, bo ja go przede wszystkim kojarzę na bazowej karcie z FIFA siedemnaście, ale jeżeli chodzi jeszcze o te karty specjalne pokroju Futties, no to to też wiadomo kosmos, ale jeszcze FIFA osiemnaście również łapał te mega grywalne karty, no ale przynajmniej ja go najbardziej pamiętam z FIFA siedemnaście. FIFA piętnaście była legendarna, ale co by było to za zestawienie bez pana Bolasie i jego karty Totsa przede wszystkim. Matko Boska, jaka ta karta była przepotężna. Już patrząc na te statystyki, dziewięć trzy pace'a, dziewięć dwa dribbling, osiem jeden strzałów, pięć gwiazdek sztuczek, cztery słabszej nogi, dziewięćdziesiąt staminy. Okej, jego wykończenie było na poziomie siedemdziesięciu siedmiu, ale to jaką frajdę dawała ta karta, to było w ogóle coś niespotykanego na tamte czasy, bo Bolasie był aż tak mocny, że to jest w ogóle głowa mała. Tutaj jest prawdziwa e, Most Entertaining Player in the B P L. Tutaj jest prawdziwa, e, jakby to powiedzieć, składany hołd prawdziwie właśnie w dyskusjach tej karcie. No i moim zdaniem w stu procentach zasłużenie, bo Janik naprawdę był gościem, który się na tamte czasy wyróżniał, no i myślę, że jest nieodłącznie legendą FIFA. No dobra, my tu ciągle gadamy o tych starych Fifach, ale FIFA dwadzieścia wyhodowała kolejną fenomenalną kartę, a mianowicie Ryana Kenta. To było tak niedawno temu, no ale Kent, gdyby go zabrakło w tym zestawieniu, to ja przynajmniej bym sobie tego nie wybaczył, bo Kentem grał każdy, a biada temu, kto zapomniał go zrobić. Bo pamiętam, że było wtedy jakieś wyzwanie, w którym był właśnie Kent do wyboru i ktoś inny. I pamiętam, jak wtedy wszyscy czekali, żeby Rangersi wygrali mecz i żeby Kent dostał upgrade, no ale ta karta, ona w-, do końca gry wchodziła tak naprawdę z ławki rezerwowych. Niesamowity zawodnik i myślę, że każdy go będzie pamiętał właśnie z FIFA dwadzieścia i jest to chyba właśnie największa legenda zesz-, zeszłej FIFA, już nie, ale FIFA dwadzieścia. Teraz przyszedł czas na FIFA osiemnaście i kartę, którą ciężko tak naprawdę pojedynczo wyróżnić, a mianowicie Alessandrini. Wówczas w FIFA osiemnaście pamiętam, że również często każdy go z ławki wpuszczał albo miał w swoim głównym składzie. Jak możecie zobaczyć, tu każda karta wygląda fenomenalnie, już od informów aż po tą kartę Futties. No ale myślę, że tą kartę Futties trzeba tutaj najbardziej wyróżnić, no bo statystyki kosmiczne, cztery na cztery gwiazdki, no ale to to po prostu już palicho z tymi gwiazdkami w takim momencie, gdzie jest dziewięćdziesiąt dziewięć pace'a, dziewięć pięć driblingu, dziewięć cztery strzałów. Przecież to tak jakby to był jakiś Cristiano, e, Ronaldo albo Nazario, czy tam jeszcze jakaś kompletnie inna ikona. Alessandrini wówczas w FIFA osiemnaście w stu procentach się wyróżniał, ale tutaj no przede wszystkim sam fakt tamtych czasów, no dziewięćdziesiąt dziewięć agility balansu. Wydaje mi się, że to jest w ogóle pierwsza karta z FIFA osiemnaście w tym zestawieniu, no i z całą pewnością powinien się tutaj znaleźć. Kolejny piłkarz, który dzięki FIFA siedemnaście zyskał przydomek Sonaldo, a mianowicie chodzi tutaj oczywiście o Heung-min Sona i każda z tych kart była niesamowita, bo w FIFA siedemnaście właśnie Koreańczyk, można było go śmiało nazywać Sonaldo, czyli od Cristiano Ronaldo tutaj taki e, takie zapożyczenie, no bo wtedy grał praktycznie jak on, no i Son był na tyle mocny, że właśnie zasłużył na taki przydomek Sonaldo. Tutaj co prawda cztery skill movesy, ale wtedy weak foot był mega ważny, czyli ta słabsza noga i to go wyróżniało, bo miał aż pięć gwiazdek, aczkolwiek tutaj każda karta, czy inform, czy motmy, czy właśnie jakieś potmy były mega grywalne i Son na zawsze będzie legendą FIFA siedemnaście. Kante w Chelsea jest wykorzystywany do tej pory, ale czy ktoś pamięta o FIFA osiemnaście i o Bakayoko? Wówczas ten ziomek był tak często grany, że to też głowa mała. Tutaj ludzie się niektórzy śmiali, że jest to tani Patrick Vieira. Był dość wysokim zawodnikiem, metr osiemdziesiąt pięć, ale przede wszystkim miał siedem trzy pace'a, niezłą defensywę i fizyczność. I pamiętam, że również na początku gry absolutnie u każdego grał na środkowej pomocy defensywnej. Także Bakayoko również będzie tutaj wspomnieniem FIFA osiemnaście i myślę, że wiele osób za nim tęskni. Ja też, bo powiem wam, że ja akurat Bakayoko dobrze wspominam, chociaż to mówię, no też były troszkę inne czasy, ale i tak fajnie, że tutaj Bakayoko się również znalazł. Kolejna karta i tutaj może być zdziwienie, ponieważ jest to Lucas Moura z FIFA dziewiętnaście i jego karta oczywiście Potma. Ta karta była pierwszym potmikiem, który wyszedł w FIFA, czyli tak jak w tym roku wyszedł Cristiano Ronaldo, którego nikt praktycznie nie zrobił, to wtedy wyszedł Lucas, który był mega tani i zrobił go totalnie każdy. I ta karta była dla mnie fascynująca, bo u niektórych Lucas grał po prostu jak najlepszy piłkarz świata, a u niektórych znikał na całe spotkania, co było wręcz w ogóle jakimś dziwnym faktem, aczkolwiek siedemdziesiąt staminy na tamte czasy też przeszkadzało, no ale z ławeczki bardzo często wchodził, a na początku gry właśnie w pierwszych jedenastkach często gościł, no i Lucas myślę, że jest takim wspomnieniem FIFA dziewiętnaście. A ty za jakim piłkarzem tęsknisz? Dawaj znać w komentarzu, to może zrobimy jeszcze drugą część, jeżeli będzie zainteresowanie. A ja wam pięknie dziękuję za obejrzenie tego materiału, za wszystkie łapki w górę, subskrypcje, dzięki jeszcze raz, widzimy się jutro o godzinie szesnastej trzydzieści. Cześć!